Wyobraźcie sobie szkołę, w której co czwarty uczeń mówi: nie lubię swojego życia. To nie jest byle jaka szkoła, bo to Polska w 2022 roku. Według tych samych badań co piąty uczeń deklaruje poczucie samotności, a 36% braku przynależności do szkoły średniej. To jest moje pokolenie. Tak samo jak części z Was. To oznacza, że oni w tym momencie właśnie będą wchodzić na rynek pracy. Moja dziewczyna w zeszłym roku skończyła klasę maturalną i zaczęła swoje najdłuższe wakacje w życiu. Tak jak wiele jej rówieśników, zaczęła szukać swojej pierwszej pracy. Ja z perspektywy mężczyzny, który uważa, że co jest trudnego w znalezieniu pracy, wystarczy wysłać parę CV i bardzo łatwo możemy ją znaleźć. Sam w końcu pracuję jako instruktor tańca. Jednak rzeczywistość okazała się być dużo bardziej brutalna. Na wiele zapytań o pracę nie dostała żadnych odpowiedzi. Ba, nawet praca za najniższą krajową stała się nieosiągalna. Ujawniło to problem, a mianowicie fakt, że ja żyłem w bańce informacyjnej. Otoczyłem się ludźmi, którzy w takim wieku jak ja założyli swoje firmy, organizacje pozarządowe, czy chociażby byli na liście Forbesa w wieku 18 lat. Jednak to jest zdecydowana mniejszość. Większość to są ludzie, o których między innymi mówi Polski Barometr Pracy. Aż 81% ludzi w wieku od 18 do 24 roku życia deklaruje, że pracę jest dużo trudniej znaleźć, niż to było 2-3 lata temu. Równocześnie ta sama grupa wiekowa jest najwyższą pod kątem bezrobocia w Polsce. Czyli zaczynamy dorosłość z niskim samopoczuciem wartości, a trudną sytuację na rynku pracy. Fajny start, co nie? Dlatego zacząłem się zastanawiać, skąd u mnie była ta pewność siebie, że tak łatwo znaleźć pracę. I tutaj na myśl mi przyszły takie rzeczy jak wolontariat, projekty szkolne czy międzynarodowe, na których brałem udział. Pomyślałem, co łączy mnie, tą osobę pewną siebie i osoby, które coś już osiągnęły w życiu w tak młodym wieku i doszedłem do wniosku, że to jest coś, co nazwałem portfelem możliwości. W tym oto portfelu znajdują się 4 banknoty. Pierwszym z nich są ludzie. Ludzie, których poznajemy na każdym etapie naszego życia. Nigdy nie wiemy, w którym momencie ta osoba nam się przyda, czy to będzie nasz partner biznesowy, czy pracodawca. W dzisiejszych czasach kontakty to jest naprawdę wiele. Dlatego zachęcam Was do poznawania nowych ludzi.
Drugim banknotem będą małe próby. Tutaj to są wszystkie te projekty, o których mówiłem, czy to społeczne, wolontariaty, które sprawiają, że zdobywamy doświadczenie. Uczymy się na własnych błędach i dzięki temu możemy wpisywać na przykład swoje doświadczenie do CV. Mamy przewagę w stosunku do naszych rówieśników. Jeśli ktoś chodzi tylko do szkoły i uczy się na maturę, to nie ma takiego doświadczenia jak inne osoby, które już były w tej pracy i mają już jakieś kwalifikacje. Takie kwalifikacje możemy wpisać między innymi do CV. I trzecim banknotem będzie ślad. Ślad, który możemy sobie pozostawić właśnie wpisując jakieś certyfikaty po różnych kursach, nasze doświadczenia czy referencje od znanych osób. To wszystko sprawia, że możemy tą pracę po prostu łatwiej zdobyć w przyszłości. I ostatnim banknotem będzie ekspozycja, czyli jakby działanie w rynku pracy. Możemy tutaj się zgłaszać właśnie na jakieś oferty pracy, zakładać różne własne biznesy, brać udział w konkursach czy stypendiach. Dzięki temu dajemy się poznać nowym osobom, czyli zdobywamy te nowe doświadczenie, te nowe ślady, te nowe osoby. I to jest takie kółko, które się